Kilka lat temu <laughs> nagraliśmy materiał o sportowych sześćsetkach.
No.
I on nadal jest aktualny, bo motocykle nie stariały.
Ej, ale ludzie w ogóle myśleli, że... Bo pewnie wy myślicie, że to nie jest ten sam człowiek, a to jestem ja tam byłem.
Tak, ten jest...
Trochę inaczej wyglądam, ale...
Ale to jest nadal on.
Kurde, <laughs> normalnie to jest dwa razy, dwa razy więcej mnie, dwa razy lepszy.
I teraz postanowiliśmy, że pójdziemy z klasą sportową sześćset, czyli ulubioną Radka klasą, wyżej, to znaczy drożej, bo tam było do dziesięciu tysięcy, teraz robimy do dwudziestu. Nie zrobimy do piętnastu tysięcy, ponieważ te granice się tak zacierają, że nie ma sensu. Te motocykle, o których dzisiaj Wam powiem, kosztują między piętnaście a dwadzieścia tysięcy złotych, czyli to jest taki podstawowy, podstawowy budżet, gdzie jak mamy trochę do wydania, to przeważnie właśnie myślimy o tej kwocie.
piętnaście dwadzieścia klocków to są pieniądze, które o dziwo od lat są niezmienne. Już od kilku lat te same motocykle kupisz za te same pieniądze.
Tak.
Pieniądze się starzeją.
Motocykle nie.
Dokładnie.
W każdym z tych motocykli musi się pojawić ta literka R.
Tak, to jest obowiązkowa rzecz. Polecam Radek Hutnik. Zawsze to chciałem zrobić.
<laughs> I jeśli chodzi o y, numerki w tej liście, one są zupełnie przypadkowe.
Nie, słuchajcie, no będziemy mówić po prostu o fajnych motocyklach i już. Nie, nie ma lepszych i nie ma gorszych. Po prostu są fajne. E, oczywiście e, będziemy mówić o nich bardzo subiektywnie.
Bardzo.
Bardzo, ale naprawdę to są wszystko porównywalne maszyny.
I zaczniemy od motocykla, który jest bardzo niezwykły. Nie, nie dlatego, że to jest Triumph, ale dlatego, że to jest Triumph. <laughs> Triumph Daytona sześć siedem pięć występowała także wersja R. Musiała występować.
No.
To jest motocykl, który był produkowany od dwa tysiące szóstego do dwa tysiące szesnastego roku i tutaj rozpiętość cenowa jest przeogromna, ponieważ najtańsze znajdziemy już za dwanaście tysięcy złotych, nie za trzy, a za dwanaście tysięcy złotych, a najdroższe za dwadzieścia pięć, nawet trzydzieści tysięcy złotych. Co jest w nich ciekawe? Jeździłeś takim motocyklem, ja też jeździłem takim motocyklem.
Powiem Ci, że kocham y, ten moment, nie wiem, czy to w sumie zależy, no ale chyba tak, moment obrotowy. Y, charakterystyka tego silnika jest tak dziwna, ale zarazem tak satysfakcjonująca, że ja bym bardziej ją porównał trochę do silników y, elektrycznych, bo one, ona ma bardzo cały czas bardzo skumulowaną w jednym miejscu tą y, y, siłę i od dołu tak ciągnie, od góry ciągnie, w każdym miejscu ciągnie.
Lubi ciągnąć po prostu, nie?
Lubi ciągnąć normalnie jak Sasha Grey.
Dlatego Streeta kupiłem.
No.
Bo to jest ten sam silnik, znaczy już jest troszkę nowszy, większy, ale to jest dokładnie to samo.
No, no, no.
On po prostu odkręcasz, ciągnie.
No.
On ma fajną charakterystykę, bo jakby łączą dwa i cztery cylindry w jednym, bierze wszystko co najlepsze z tych dwóch charakterystyk, ale ma też swoje wady.
Dokładnie.
Tutaj mamy moc sto dwadzieścia trzy konie, siedemdziesiąt dwa niutonometry i właśnie te niutonometry robią robotę, bo wiesz, gdzieś tam Yamaha będzie miała pięćdziesiąt dziewięć, nie?
Tak, tak, tak.
A tu masz siedemdziesiąt dwa, szybciej są dostępne.
No.
On po prostu od tych średnich obrotów dużo szybciej się wbija. Ma też krótki pierwszy bieg, więc mamy takie wrażenie, że on właśnie tak ostro startuje, nie? On sam się jakby, wiesz...
I, za, i wiesz, co zawsze robi? Tak robi, tak. Zauważyłeś?
A to nie.
Której, którego Triumpha bym nie słuchał i którym bym nie jechał, właśnie tak miał.
Ciekawe. To ja mam tak...
No oprócz twojego, nie wiem co ty tam masz innego.
A, bo mój.
Ale nie wiem, naprawdę.
<laughs> Co ciekawe, dla mnie to był najbardziej hardkorowy motocykl, jeżeli chodzi o ergonomię. Po prostu jak na niego wsiadłem i przejechałem się po kocich łbach, to jak mieliśmy wracać z powrotem, powiedziałem, że ja tym nie chcę jechać.
No.
Nie? Mówię, ja już najeździłem się, dziękuję, wolałem jechać fazerem, bo akurat wtedy mieliśmy te dwa motocykle, pozdrawiamy chłopaków. Tak mocno się na nim siedzi, embrionalnie, że nawet R sześć mniej męczy.
Mhm. To jest bardzo popularny motocykl na torach wyścigowych, ale też jest zajebiście łatwy w jeżdżeniu.
Tak.
Jest taki mega rowerowy. Kamil, tutaj się pojawia, patrz, to zdjęcie się pojawia i to zdjęcie się pojawia i to zdjęcie się pojawia, dobra? W zajebistym malowaniu, który wyjechał z ApexClanu.
A, no tak. Ten motocykl się tak dobrze prowadzi dlatego, że jest węższy, bo mamy trzy, nie cztery cylindry, on jest węższy, on jest też lżejszy.
Bardzo, tak.
Ale tak jak wspominałem, ma swoje minusy. Po pierwsze, jest go jednak mniej na rynku niż Japończyków. Nie dał rady wyprzeć, wyprzeć, dorównać nawet Japończykom, jeżeli chodzi o sprzedaż.
No.
I ma też drugą wadę. Przez to, że jest taki mocny w tym środku z dołu, to z góry jednak tych obrotów ma mniej. To nawet nie chodzi o to, że ma tam mniej mocy, tylko jego obroty kończą się szybciej.
Szybciej.
Więc na przykład na jedynce, dwójce, jak R sześć już nas zaczyna doganiać, nie? To jest ten moment, to ona ma po prostu więcej tych obrotów i nam zaczyna odjeżdżać.
Tak.
Tak samo prędkość maksymalna po prostu Daytona ma mniejszą niż Yamaha. Próbowali oszukać to właśnie tym krótkim pierwszym biegiem i tak dalej. Wydaje mi się, że, że, że jeśli chodzi o Triumpha, to tyle. To jest bardzo, bardzo ciekawy, bardzo ciekawy motocykl.
Bardzo mi się podoba i powiem Ci, że to też jest jeden z moich y, takich ulubionych motocykli.
Ulubionych motocykli. Ale jego bym kupił stricte na tor. Nie chciałbym go do codziennej eksploatacji.
Mhm.
Za bardzo dla mnie ta pozycja jest niewygodna.
Wiesz, dla mnie w ogóle motocykle na co dzień są niewygodne, tak więc ja w ogóle, ja tam wolę samochody.
Sportowe. Eee, co tam, powiedziałbyś Goldwingiem, byś się zakochał.
I powiem Ci, nie, jakoś, nie, jakoś, nie, chyba się starzeję i ten, chyba się starzeję i tyję i...
<laughs> Niemożliwe, Radek, co ty gadasz?
<laughs> No, naprawdę. Nie wiem, to niemożliwe, ale...
To, to słuchaj, żeby te czarne myśli odpędzić, powiemy o czymś, na czym się znasz najbardziej, czyli o Yamasze.
No. A myślałem, że o sushi.
Yamaha... <laughs> To powiedziałbym o schabowych. <laughs> Yamaha R sześć. I tutaj mamy dwie... Teoretycznie, jak ktoś jest nowy w tym świecie, wpisze sobie Yamaha R sześć i jest R J jedenaście, R J piętnaście, wyglądają identycznie.
Nieprawda! Na pierwszy rzut oka.
Wyglądają identycznie. I na drugiej, dopiero jak ci oczy wylecą, to dopiero są jakieś różnice.
No. Nie.
Ale różnią się to się. Nie, to nie jest tak, że tylko cena.
No, troszeczkę się różnią. Wiecie co, znaczy tak, no yy, jedenastka ma to, że ma troszeczkę inaczej skonfigurowany silnik pod względem elektryki, elektroniki, jest tam inna wiązka i tak naprawdę to już jest chyba tyle.
Wiązka daje to, że na przykład jedenastka ma wyższe obroty, dwadzieścia tysięcy obrotów, no nie? Tam oczywiście pokazuje obrotomierz. R J piętnaście ma tylko osiemnaście, <laughs> tylko, nie? osiemnaście tysięcy tych obrotów, więc to są takie główne różnice. Ale rzeczywiście, jeśli chodzi o sposób jeżdżenia i, i, i tą technikę, to są bardzo, bardzo zbliżone motocykle. I są okropne do jeżdżenia. Okropne. W porównaniu do Triumpha R sześć to jest, nie wiem, on w ogóle nie skręca.
Mi się też jeździło lepiej Gixem niż R sześć, to taka ciekawostka. Hondą to już w ogóle najlepiej, o tym też powiemy.
No.
Natomiast mimo wszystko to R sześć stała się takim symbolem motocykla torowego.
Bo R sześć jest właśnie, ona jest dobra na, na torach wyścigowych. Bardzo często w torach, na torach wyścigowych mamy długie, za, długie zakręty, szybkie i tak dalej. R sześć świetnie się zachowuje przy bardzo, bardzo wysokich prędkościach, przy bardzo, bardzo wysokich obrotach silnika. I wiecie, ja swoją R sześć kupiłem, ja się w niej zakochałem tylko i wyłącznie ze względu na dźwięk. Ja najpierw usłyszałem, jak ona brzmi, był taki film na internecie w garażu i ja powiedziałem, muszę mieć ten motocykl.
Ale to fakt, że nawet do dzisiaj ten wygląd, poza tym, że on się świetnie się drze ten motocykl, bo on faktycznie te wysokie obroty to on uwielbia.
Jest mega agresywny. Drze japę.
Przepięknie to brzmi. Jeżeli mówimy o ścigaczu tak zwanym, nie?
No.
To to jest ten motocykl, ten, ten dźwięk, ten dźwięk, nie?
Tak, synonim, tak, to jest synonim, dokładnie.
I on dokładnie też tak wygląda, bo zobacz, że minęło już sporo lat od, chociażby od R J jedenaście. Naprawdę sporo lat już minęło.
Mhm.
On nadal jest ładny.
Tak.
Ja bym powiedział, że on jest najładniejszy z tych motocykli, o których powiemy, a jest milion razy ładniejszy od Kawasaki, o którym będziemy też mówili.
Mhm. Ale co najśmieszniejsze, słuchajcie, mimo tego, że minęło ile już lat? dwa tysiące siódmy, dwa tysiące siódmy, szósty pierwsze wychodziły, nie?
Szósty... Tak, tak. piętnaście lat.
piętnaście lat. I wyobraźcie sobie, że ten motocykl
Czekaj, ja chciałem patrzeć, jak Radek liczy. jeden, dwa, trzy, piętnaście, dziesięć!
dwa, trzy... Czekaj, do dwudziestu tysięcy muszę doliczyć. Więc te motocykle kosztują dwadzieścia klocków. Ja swój motocykl kupiłem ile już lat temu? Dawno, no dobra, dawno temu, osiem lat temu, tak, dziewięć lat temu. I ja za nią zapłaciłem dokładnie tyle pieniędzy. Wtedy zapłaciłem za nią dwadzieścia tam z klepakami. I ona dzisiaj tyle samo kosztuje.
I faktycznie.
Oczywiście na pewno nie moja, bo ja widzę, że tutaj masz...
<laughs> Twoja inaczej.
Tak, powyżej dwudziestu, piętnaście, dziewiętnaście, powyżej dwudziestu tysięcy. To na pewno nie ta moja.
Tak, tutaj jeśli chodzi o cenę, to faktycznie ona ledwo się mieści w naszym budżecie, a, a w zasadzie się mało mieści, bo tak R J jedenaście, tak żeby mówić o sensownych egzemplarzach, jeszcze tak bardzo niezmęczonych do jazdy, to jest piętnaście dziewiętnaście tysięcy złotych.
No, no.
Tu R J piętnaście, którą miałeś, kosztuje od dwudziestu w górę.
To jest obłęd. To jest obłęd. Kamil, to zdjęcie pokaż. Ten odcinek będzie zasrany apeksowymi projektami, bo wszystkie te motocykle robiliśmy.
Chciałbyś coś dodać jeszcze na temat R sześć?
Już nie mam, ale kocham. Będę miał.
Ale będziesz miał. I tego Ci życzymy.
Na pewno będę. Dziękuję.
A teraz przejdziemy do motocykla, który ja uwielbiam.
Triumph?
Nie, już był. Honda C B R sześćset R R P C czterdzieści. I wiem, że powtarzam się, bo ten motocykl już u nas kilka razy występował. Wiem, że nie ma największej mocy. Wiem, że nie jest najładniejszy, chociaż nadal uważam, że jest całkiem fajny. Wiem, że nie jest najbardziej torowy, bo nie ma na przykład tego, że się tylny antyhoppingu nie ma.
A, słuchajcie, R J jedenaście nie ma antyhoppingu.
A R J piętnaście ma.
R J piętnaście ma.
No a tutaj Honda nie ma i po prostu nie ma.
Nie ma to znaczenia. Baletnicy tam coś u spódnicy.
No.
Tak więc antyhopa jest mega zajebista, ale powiem wam, że Honda C B R sześćset R R, ta y, P C czterdzieści, uwielbiam ten motocykl. Historia z Hondą C B R, która jest totalnie niezniszczalnym, y, niezniszczalnym motocyklem. Jak ją puścisz, to ona leci jak siekiera do celu.
Przecina drzewo i leci dalej.
Tak. Znamy historię i to tu z ogródka y, moja koleżanka Magda właśnie taką siekierą przecięła sarnę, autentycznie w pół. I żyje.
Sarna?
Nie. <laughs> Powiem wam, że to jest niezniszczalny motocykl ze względów i na silniki, no i na tą konstrukcję.
Tutaj się z tobą nie zgodzę, bo generalnie też uważam, że te motocykle mają mało wad, ale ja chorowałem trochę na ten model.
Dlaczego?
Właśnie po jeździe i nagraniu tego, tego filmu z tą czarną C B R-ką trochę chorowałem.
No.
Jeszcze go nie kupiłem, ale to nie znaczy, że kiedyś nie wrócę. Ale znalazłem kilka motocykli, które mówiłem, a zbudujemy z niego torówkę.
No.
I wiesz co, czego najczęściej brakowało w tym motocyklu? Połowy owiewki i bloku <laughs> silnika. Jeżeli źle crashpady są zamontowane, to potrafi wyrwać kawałek silnika. Dlaczego lubię ten motocykl? Nie ze względu na moc maksymalną. On ma sto dwadzieścia koni, czyli Suzuki będzie mocniejsze, Kawasaki będzie mocniejsze, Yamaha będzie mocniejsza, Daytona nawet będzie mocniejsza. Nie, nie, nie chodzi mi tutaj o moc. Mi chodzi tutaj o prowadzenie tego motocykla.
O Jezu, jest przecudowny.
Jest przecudowne.
No.
Zawieszenie, hamulce, to, to jaki on jest fajny, wąziutki, nieduży taki. On, on jest niewiele większy od Triumpha, który przed chwilą chwaliliśmy, że jest mega taki mały, nie?
Ale ja bym powiedział, że charakterystyka jazdy jest porównywalna do tej właśnie z Triumpha. One mają jakąś tą konstrukcję taką, że są bardzo rowerowe.
Tak. I jeszcze jedna rzecz go łączy z Triumfem. To, że on ma dużo lepszy środkowy zakres obrotów niż jakikolwiek inny producent. Honda bardzo mocno na to postawiła, tak jak wcześniejsze modele, które miał twój kolega dobry Oskar.
Mhm.
W ogóle środkowego zakresu nie miały, one też żyły wyżej niż w wyższych partiach obrotów, ale znowu tam decydowała R sześć, nie? Tam po prostu z R sześć nie miałeś starcia, więc te Hondy no, nie trzymały się tej czołówki, tak? Zawsze lekko odstawały. Tak tutaj nadal w tej najwyższej partii obrotów R sześć objedzie Hondę, ale ten średni zakres jest użyteczny, jest genialny, świetnie mi się tym motocyklem jeździło właśnie w tym zakresie. A i tak się fajnie wspina do góry, nie?
Ja akurat tą, tą właśnie P C czterdzieści, którą ja miałem okazję jeździć, ja troszeczkę pojeździłem ją, nią po ulicy I powiem Ci, że naprawdę świetnie mi się jeździło. Po torze nie jeździłem akurat takim motocyklem, ale po ulicy fenomenalnie.
Przegenialne, nie?
No.
Niestety, jeśli chodzi o cenę, to też nie jest tanio, ponieważ te motocykle ledwo mieszczą się w naszym budżecie. Za zadbane sztuki trzeba dać od siedemnastu w górę. Ja wiem, że zdarzają się tańsze, ale mówimy o takich w miarę sensownych sztukach.
Mm.
Od siedemnastu w górę bez problemu znajdziesz nawet takie za dwadzieścia pięć tysięcy.
Panie za trzy koła, ten mem, panie za trzy koła tego nie kupisz, nie?
Nie ma.
Yy, ale to jest wart motocykl swojej ceny, yy, szczególnie P C czterdzieści.
Tak. A trzeba... Tak, i trzeba uważać jeszcze na chińskie podróbki owiewek. Bardzo często poszkodowe motocykle można poznać po tym, że mają najpopularniejsze owiewki z AliExpress. To oznacza, że po prostu były naprawione najtańszym kosztem. Bo za połowę ceny yy, można kupić. One są tańsze, tamte owiewki, niż używane w Polsce, oryginalne.
No oczywiście, ale powiem Wam z perspektywy doświadczenia w rozbijaniu motocykli, to <laughs> powiem Wam, że nie, ja y, akurat mi bardzo nie przeszkadzają wymieniane owiewki, takie rzeczy się zdarzają. E, strat bym się doszukiwał raczej bardziej mechanicznych. Owiewki pal licho zawsze można wymienić, albo oddać do ApexClanu.
Na przykład.
Na przykład.
I teraz to naklejka.
Tak, czekaj, ja to zrobię tak.
A, pieniądze!
Tak? A, a, pieniądze!
Hajs z YouTube'a!
Patrz, o, mam dla Ciebie naklejkę. Brzydki, zły i szybki.
O.
Tak więc wbijajcie na y, Apexowy sklep, y, jest nowy kreator naklejek, znaczy nowy, taki stary, ale unowocześniony, nowe czcionki są, tak więc y, nie zapomnijcie.
Przechodzimy do Suzuki. Suzuki G S X R sześćset K osiem. Tym motocyklem jeździliśmy razem. W sensie nie razem naraz, nie? Ale ogólnie jeździliśmy.
No, no, pamiętam.
No, w sumie się, jak była mowa o trzysetkach, czemu nie ma wyścigów motocyklowych, ale w dwójkę, tak? Bo w sidecarach jeździsz w dwójkę, a czemu na jednym motocyklu dwóch?
Bo pasażer by się po prostu... <laughs>
To by było
Takie...
Ty trzeba by było zrobić tandemy, ale by było.
ciekawe.
Ja się nie piszę na to, nie, nie ma.
Czujesz, we dwóch byśmy nie mogli wystartować. <laughs>
Radek, przyspiesz, to już jest na maksa! Gorzej, że z hamulcem byłoby tak samo, nie? I dla mnie osobiście ten motocykl stoi dokładnie pomiędzy C B R-ką i R sześć.
W stu procentach się zgadzam.
Bo mocowo jest pomiędzy nimi, ma sto dwadzieścia pięć koni, więc trochę więcej niż Honda, trochę mniej niż Yamaha.
Charaktery... Charakterystyką jazdy też.
Tak samo, nie? Ten silnik jest już troszkę mocniejszy w, w tym średnim zakresie obrotów niż Yamaha, słabszy niż Honda, nie?
Tak. Tak, a skręca? Tak, nie aż tak ciężko jak Yamaha, ale nie aż tak lekko jak Honda czy Triumph.
Nie. Suzuki poszło, przejechało się jednym, drugim i stwierdziło, zróbmy coś pomiędzy, nie?
Dokładnie. I to zrobili. To zrobili.
Nawet bym powiedział, że mechanicznie mu bliżej będzie do Hondy, bo się mniej psuje niż Yamaha i taki jest trochę bardziej trwały, chociaż znowu ja mam Suzuki tak, że jak nimi jeżdżę, to zawsze mam takie wrażenie, jakby coś w nich chrobotało.
Nie, czy to dobrze?
Autentycznie, jakby coś w nich chrobotało, ale nigdy nic się nie zepsuło. Ja nigdy, ja miałem kilka Suzuki, nigdy nic się nie zepsuło.
Ej, ale... A zastanawiałeś się, bo może przed twoją jazdą tam nic nie chrobotało.
<laughs> Nie wiem.
Nie
<laughs> Ta wersja K osiem, warto wspomnieć o tym, że ma właśnie ten antyhopping. Z tego co pamiętam, to w elektronice można było sobie wybierać chyba mapy silnika.
Aha, bo tam coś było rzeczywiście, tam coś, coś tam się świeciło, tak, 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 było, było, mapy były.
On miał zepsute, ale tak, ale one, o, to coś się czasem psuje, ale, ale rzadko.
Tak, tak, tak.
I e, można było zmieniać mapy. On już wygląda bardzo nowocześnie. Nie powiedziałbym, że jest tak ładny jak R sześć, bo wygląda inaczej, ale wygląda nowocześnie.
Mhm. Dobrze, jedźmy dalej. Ile kosztuje?
Dużo. Niestety K osiem naprawdę ciężko będzie zmieścić w naszym budżecie, bo tak naprawdę najsłabsze wersje znajdziemy za siedemnaście tysięcy złotych. Raczej musimy wydać około dwudziestu dwóch tysięcy, więc delikatnie tą linię e, naginamy. Wart, warto tutaj wspomnieć, że w tym samym roczniku była też siedemset pięćdziesiąt. Nie opisywałem jej tutaj.
Mhm. Ale wiesz co? siedemset pięćdziesiąt też są fajne. I najfajniejsze jest to, że ja pamiętam na Speedwayach one siedemset pięćdziesiąt jadą zawsze z sześćsetkami, ale są szybsze.
One wyglądają tak samo, ale są szybsze, no.
Bo one, tak, są szybsze.
Kiedyś miało tę kategorię wyścigową, ale już nie ma tej kategorii wyścigowej.
Tak, tak. Tak, więc jak y, ktoś kupi coś takiego.
Ale ciekawe, Jacek Molik, właśnie, który jest organizatorem Speed Day'a, do dzisiaj jeździ na, na tej siedemset pięćdziesiątce.
Nie wiem, czy wiesz, ale Jacka syn startuje w MotoGP. To jest Moto trzy, to jest taki Rookies Cup tak zwany, niemiecki, w którym startuje i jego motocykl wygląda właśnie tak. Kamil, to zdjęcie tutaj możesz <laughs> rzucić. Może, ale możecie śledzić chłopaka. Mateusz, Mateusz Molik.
Tak. Teraz powiemy o Włoszczyźnie, o jedynej Włoszczyźnie, która, która się załapała, chociaż tu też jest lekkie nagięcie, bo te najsłabsze modele znajdziemy za trzynaście tysięcy złotych, ale takie fajne to już jest około dwudziestu, a nawet dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Tym motocyklem niestety z Radkiem nie mieliśmy okazji jeździć, ale ciekawostka, Radek będzie miał go za tydzień u siebie.
Tak, tak, będziemy akurat taki motocykl oklejali.
Ducati osiem cztery osiem. Czysto włoski motocykl, kratownicowa rama, silnik L dwa.
Tak, i te wydechy tutaj pod zadupkiem, tak.
Wydechy pod zadupkiem. Tak, bardzo charakterystyczny motocykl, no ciężko go z czymkolwiek innym pomylić. No nie da się go pomylić, on po prostu wygląda jak Ducati, brzmi jak Ducati, jeździ jak Ducati, jest wąski, szybki, z racji tego, że również jest bezklasowy, bo to ani sześćset, ani litr, to produkuje sto trzydzieści cztery konie i aż dziewięćdziesiąt osiem newtonometrów. Jakby te newtonometry właśnie robią robotę. Bo on teoretycznie ma tylko sto trzydzieści cztery konie, czyli trochę większy niż, trochę mocniejszy niż R sześć. Ale to ten moment obrotowy go będzie pchał ponad R sześć.
No oczywiście, wiesz, zupełnie inna charakterystyka, inaczej przyspiesza, inaczej się zbiera, no nie?
Tak, dużo inaczej. No on też inaczej będzie szarpał łańcuchem w niskich obrotach i tak dalej, będzie bardziej narowisty.
K, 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 K.
Dziki dźwięk, tak napisałem, no i to raczej się sprawdza, nie? W tym motocyklu. Nie wiem, czy poleciłbym go komuś na jazdę torową, raczej jako taki motocykl sportowy do polansowania się w weekend.
Ja kocham Ducati ogólnie, same w sobie, bo są przepiękne. Ale powiem Ci, że są...
Jeździ się nimi ciężko.
Jeździ się nimi ciężko, a jeżdżenie Ducati po mieście to jest w ogóle katorga, siermięga i grzeją się jajka.
No tak. Dla mnie ten motocykl jest czymś po prostu, żeby wyjść, pojeździć, poczuć to dzikie przyspieszenie, te emocje, ale jeszcze nie na tyle długo, żeby się zmęczyć.
To jest artystyczna taka rzeźba, taka ekspresja artystyczna.
Tak. Ale żeby nie tylko stał, tylko od czasu do czasu poczuć, bo to już jest kategoria super samochodów. Ja też sobie tak myślę, że kiedyś kupię sobie osiem dziewięć dziewięć na przykład
Ten facet ma... Ile już masz? trzydzieści... trzydzieści parę lat?
dwadzieścia dziewięć.
<laughs> No, kiedyś sobie kupię, jak będę duży, jak będę duży...
Będę duży, to sobie kupię. Inaczej, nie mam motocykla, którego bym nie chciał kiedyś mieć, nie?
Nie, nie, dobra, motocykliści. Motocykliści rosną tylko do dwudziestego drugiego roku życia, potem już...
Tak. Później po prostu kupuję motocykle cały czas i, i to się nie zmienia, nie?
Tak.
Ja, ja uwielbiam motocykle, więc tak, chciałbym kiedyś spróbować też Ducati. Zobaczymy. Od fajnego super motocykla przejdziemy do motocykla, który najmniej mi się podoba.
A mi się podoba.
To, że mi się on nie podoba, to nie znaczy, że on jest zły. Albo jest po prostu brzydki.
W ogóle nie jest brzydki. E, oczywiście nie masz racji. To jest motocykl, który o włos bym kupił, ponieważ zastanawiałem się między tym właśnie y, oczkami, łezkami, a pomiędzy R sześć.
Hmm. Wygląda jak... Wygląda jak...
Ja już nawet dzwoniłem po ten motocykl. Pamiętam, był pomarańczowy, chłopak y, gdzieś wyjechał, nie było go, jego żona nie wiedziała co zrobić, dlatego też wziąłem R sześć i tam się silnik kręci do dwudziestu tysięcy.
Na szóstce.
Nie.
Tu?
A jak?
Chyba nie.
No chyba tak. I pod dupeczką ma tutaj ten to wy, wydeszek.
Ma wydech pod dupą, no.
No, no nie, ładny jest.
Nie, strasznie mi się nie podoba.
Podoba mi się.
Jak dla mnie, jeżeli chodzi o historię Z X sześć R, to jakby te dwa modele, bo mówimy aż o dwóch modelach. Ciekawe to jest, że Kawasaki jest z tych wszystkich motocykli najtańsze.
No.
To ja, dla mnie te dwa modele, czyli dwa tysiące siedem, dwa tysiące osiem i później dwa tysiące osiem, dwa tysiące dwanaście, mogliby wyciąć całkowicie.
Poczekaj, Kamil. Nie, nie, znaczy tak, Kamil. I tutaj właśnie wrzucasz to zdjęcie. Taki nasz znany youtuber D J-u Palaside'u.
Tak.
Hmm, to ja widziałem, że wrzucał ostatnio, tak.
Tak. No i zrobiliśmy dla niego taki motocykl. Jeszcze, jeszcze on nie później zrobił o tym odcinku i na chwilkę to musi tam być zatrzymane, ale ten motocykl wygląda tak, wink, wink, nie widzieliście tego. O. Żyżowi się podoba? Jak się podoba?
W życiu nie widziałem tak pięknego motocykla, naprawdę. Naprawdę, Radek, super robota, dziękuję, naprawdę.
Nie płacz, nie płacz.
Super.
Wszystko będzie dobrze.
Super jest. Ten motocykl jest tak piękny, naprawdę, aż się popłakałem. Radek to potwierdzi.
Jezu, ryczał jak bubr.
Nie, jest okropny, nie? Ja te, te, też, też mu to osobiście powiedziałem, <laughs> że, że wybrał najbrzydsze Kawasaki, jakie jest możliwe.
<laughs> Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Nie.
Nie, ja tak nie uważam. Ja właśnie dlatego, że jest, się wyróżnia spośród tych.
Pierwsze modele, czyli dwa tysiące siedem, dwa tysiące osiem, można kupić już od trzynastu tysięcy złotych, a te nowsze modele kończą się w okolicach dwudziestu, dwudziestu z delikatnym hakiem, więc są zauważalnie tańsze niż R sześć, niż G S X R, nawet niż Daytona. No i tyle, jeżeli chodzi o, o sześćsetki tak naprawdę i sześćsetki plus minus i ten e, nasz budżet dwadzieścia tysięcy złotych, który i tak niejednokrotnie przekraczaliśmy, to jest wszystko.
Bardzo ładnie one nam się ułożyły, dlatego że popatrz, jak masz R sześć, to znaczy, że bardzo dobrze zapierdzielasz na prostej, tak? To tam mało się skręca i tak dalej. Jak chcesz tak troszeczkę pozakręcać, troszeczkę szybko pojeździć, bierzesz Suzuki.
Tak.
Jak chcesz technicznie pojeździć, to bierzesz Triumpha i Hondę, tak?
Dużo pojeździć, to masz albo, albo Hondę.
Jak chcesz popatrzeć sobie na coś ładnego, to bierzesz sobie Ducati.
A jak nie chcesz nic, bo się nie znasz na motocyklach, to bierzesz Kawasaki.
Yy, no i mamy Kawasaki. No i mamy Kawasaki. No i mamy Kawasaki, które jest, nie wiem, no pomiędzy tym wszystkim.
No.
Nie, nie, ja, mi się, mi się to Kawasaki podoba.
Dobra, dajcie nam znać, jak, jak Wam podobała się ta lista dosyć, dosyć oczywistych motocykli, aczkolwiek daliśmy coś od siebie, bo nie każdy jeździł każdym motocyklem, nam się udarza, udało trochę tymi motocyklami pojeździć. Myślę, że zrobimy jeszcze listę wyższą, czyli powyżej dwudziestu tysięcy złotych.
Ale to będzie z czego wybrać, ci powiem.
Będzie już z czego wybrać.
Powyżej dwudziestu tysięcy złotych będą fajne rzeczy.
Więcej egzotyków się pojawi, natomiast przypuszczam, że od razu walniemy trzydzieści trzydzieści pięć tysięcy złotych, nie ma się co rozdrabniać, zobaczymy, jak to wyjdzie i na pewno wrócimy też do listy litrów w okolicach dwudziestu do dwudziestu pięciu tysięcy złotych, więc możecie wpisywać od razu swoje rekomendacje i dlaczego, na przykład co mają ciekawego te konkretne modele. I widzimy się w kolejnych filmach.
I tak. Tak, widzimy się.